Cześć, witam wszystkich. Chciałem Wam pokazać, jaką skrzynię kupiłem do mojego traktorka. Gdzieś w filmach mówiłem, że zamierzam coś takiego zro- zrobić, zakupić taką skrzynię. Padło na skrzynię TUFF TORQ K sześćdziesiąt sześć, jedną z najmocniejszych skrzyni, tak żeby można było założyć do takiego Broadmoora. I skrzynię kupiłem na O L X-ie, w ciemno można powiedzieć. Zapewnienie było, że skrzynia chodzi, że jest wszystko ok. Po części tak było, ale ja się spodziewałem, że skrzynia może nie chodzić, może być zatarta albo cokolwiek innego zrobione. Natomiast miło mnie to zaskoczyło, jak ją otwarłem. Skrzynia mega czysta. Skrzynia... Jedyne, czego, czego po prostu w tej skrzyni nie było, to nie było tego głównego sim, tutaj jest panewka, która trzyma ten wałek. To była jedna rzecz, której brakowało. Zero śladu wyciągania. Tak to wszystko, można powiedzieć, spierało się na, tej, na tym zimmeringu, olej nie uciekał. No i skrzynia generalnie coś tam chodziła. Natomiast ta skrzynia nie chodziła w kierunku tak, jak jest położona, tylko prawdopodobnie do tyłu albo ciągadła były w przeciwnym kierunku, bo na pompie, na pochylni było przestawione tak, jakby jeździła do tyłu, naciskając do przodu w takim kierunku. Więc ciężko powiedzieć, w czym to, w czym to tam śmigało. Skrzynia podobno e, zwieziona z Anglii z innymi. E, tak jak mówię, kupiłem w ciemno, bałem się tylko, czy będzie wszystko kompletne w środku. Natomiast e, tak jak widać, no wygląda to jak nowe. Skrzynia nawet, mogę powiedzieć, była czysta. W środku nie było zabrudzeń, nie było nawet opiłek, nic. Ciężko powiedzieć, co tu się z tym wydarzyło, że ktoś to po prostu zdemontował i, i sprzedał. Skrzynia, na czym mi zależało? Zależało mi na blokadzie dyferencjonału, który tutaj jest. W tej skrzyni nie było ciągadła, to wszystko musiałem zrobić, gdzie będzie skręcone razem do ramy. No i to po prostu będzie tutaj chodziło i blokowało tą dźwignię. To muszę jeszcze resztę wszystko dopracować, jak już będę miał założone, zakręcone w traktorku. To będzie dalsza praca, żeby to zrobić. Tak samo hamulec, który jest, jest przerobiony, przespawane tam jest. Już nie kupowałem tej dźwigni, no po prostu to uciąłem i przespawałem tam ten opór. Szło to w przeciwnym kierunku, natomiast teraz idzie tak, no i sprężynę założyłem, żeby, żeby było po prostu odbijało tak jak należy. <clears throat> Następne, na czym mi zależało, to filtr oleju, który jest wymienny, a nie jakiś w środku, żeby trzeba było to rozklejać, tak jak mam w tej skrzyni, która jest teraz obecnie, w tej K pięćdziesiąt siedem. Posiada pompę wstępną, gdzie są możliwości. Ona akurat nie jest przystosowana pod hydraulikę, gdyż no nie ma tu otworów ani zaworu zrobionego, ale są korki wyjścia po prostu gotowe pod, można powiedzieć, pod, pod hydraulikę. No tu jest to tak zaślepione. Pompa jest jak nowa. Nie wiem, czy ktoś to tam wtedy wymienił. Nie umiał tego złożyć, bo nie było to do końca tak złożone, bo to było rozklejane. Filtr tu jest ten oryginalny, umyłem go, mam już nowy. Także tylko do pokazu to chciałem pokazać. No i tu są korki założone, więc wystarczy tylko po prostu tą pompę wymienić. Wejścia na zewnątrz, żeby były. No i całą hydraulikę podłączyć już według uznania. Ja chcę po prostu podnoszenie kosiska i <clears throat> układ kierowniczy, żeby był wspomagany przez Orbitrol. Także no taki, taki jest plan. Nie wiem, czy mi się to teraz uda, no bo pompę by trzeba było albo używkę. Widziałem już nową, znalazłem też w fajnych pieniążkach. Myślę, że chyba nową kupię, jak już to będę chciał, żeby to chodziło tak jak należy. To kupię, a tą po prostu zostawię i będzie jakoś awaryjnie do wykorzystania. W skrzyni brakowało tak samo tego, tej dźwigni. Musiałem to po prostu przewiercić i założyć taką, jak ja mam dźwignię. Co tu jeszcze w tym zrobiłem? Krzywa była obudowa. Tu jest szlifnięta, bo po prostu nie dolegała. No i tak. Tu mamy już kupione na ośki simmeringi. Tu jest na wałek ten, który jest napędowy główny <clears throat> z koła pasowego. Łożysko to kupiłem akurat w sklepie, no, z łożyskami. Także nie kupowałem tam jakiegoś oryginału. Myślę, że to będzie spoko śmigało. Także no, to jest przerobione. Tutaj jest hamulec też przerobiony. To były jedyne rzeczy, które nawet, nawet mam taką dźwignię, taką jak mam w swojej skrzyni. Natomiast zostawiłem ta, tą, która jest, bo jest ta sama długość, wszystko jest to samo, tylko tu sprężyna musiałaby być inna, ale ja sobie już to z-, zrobiłem ze sprężyną taką na razie, więc nie będę się tym przejmował, to i tak ma śmigać, także Także tak to będzie odbijało. Co tu jeszcze było? Kupiłem wałki. Te wałki mają czternaście, czternaście centymetrów. Oryginały miały osiem, więc udało mi się używki takie kupić, wymienić. Tak jak widać, tutaj jest ten wałek. No i to tak, tak wyglądało. Tu jest nawet gdzieś ślad na, na tym. O, to, czyli, czyli tyle były krótsze. Więc udało mi się to kupić. No i mam wszystko już, można powiedzieć, przygotowane. Eee, tu mam główną podstawę pompy, która jest szlifnięta. Tu jest taka delikatna ryska, ale myślę, że nie będę tego już więcej zbierał, bo to i tak nie ma żadnego znaczenia tutaj, bo to nie, nie przechodzi na wylot, więc to, to i tak olej tam gdzieś uszczelni. Tu jest wszystko szlifnięte delikatnie. Mm, cała ta podstawa jest, można powiedzieć, no jak nówka, no co tu wiele, wiele mówić. Eee, tutaj mamy resztę. Mam to wszystko w pudełkach popakowane, żeby mi się to gdzieś tam nie kurzyło. Także, no, także to wszystko, wszystko jest, można powiedzieć, jak nowe. Nie ma tu żadnych jakichś tam wielkich śladów zużycia. Mm. Także, także myślę, że to będzie super śmigało. Skrzynia mocna. Koła też już gdzieś próbuję zorganizować, chociaż myślę, że kupię taką felgę dwunastkę na siedem cali bodajże, dwanaście na siedem i to E T będę chciał przespawać w środku, żeby taki, taki parapet zrobić, żeby to fajnie wyglądało. Piasty będę robił. Myślę, że nowe, bo takich nie dokupię pewnie. Skrzynia generalnie ma rozmiar taki, jak ja mam teraz w traktorku, czyli jakieś siedemdziesiąt tam około jeden centymetra szerokości, z tego co mierzyłem, czyli jest, jest, jest po prostu podobnie. Także, także tak, tak to tutaj wygląda. Przerobiłem też, można powiedzieć, troszeczkę zbiornik. Nie, nie przystałem na to, co było w oryginale, gdyż z tego się lało. Ona była, tutaj widać z tej strony zdeczka upo-, upocona. O, tu jest coś takiego i to tutaj się opierało. To było do środka włożone. No to było takie, można powiedzieć, odpowietrzające. Ja z tego chcę normalny zbiornik zrobić. Olejowy. No i tu mam też zakrętkę zrobioną na uszczelce. Także to jest wszystko tutaj przegwintowane. Otwory są powiększone, yy, wlewowe, żeby to wszystko było większe. Przepływ, żeby tego oleju był, żeby można było po prostu napełniać całą tą skrzynię przez, yy, przez ten zbiornik.
Yy, także, także tutaj no można powiedzieć, tu jest, to są stare rzeczy. Też brakowało, brakowało tych sprężynek, nie wiem, łożysko już też było troszeczkę zużyte, więc to tak jak tutaj mówię, nowe. No, także e, taka skrzynia, jestem mega zadowolony z tego zakupu. Zamierzam kupić jeszcze jakieś tam skrzynie z tego, z tego desenu, choćby na części, bo według mnie się to bardziej opłaci, jak jest w dobrych pieniądzach. W tych skrzyniach w większości to jest wszystko praktycznie to samo, czyli można mieć jakiś tam zapas, zamiennik, chociaż wydaje mi się, że to się nie ma szans zużyć. Jest to dużo lepiej wykonane jak w tych mniejszych skrzyniach. Nie ma tutaj śladów jakichś wielkiego zużycia. Także, także tu będziemy myśleć nad tym, żeby to, tą hydraulikę tutaj jakoś rozwiązać, zrobić. I no myślę, że na wiosnę uda mi się to wszystko, żeby jak już sezon będzie, żeby ten traktorek śmigał na tej skrzyni. Yy, No, także, także tak to, tak to wygląda. Yy, Robię też regenerację skrzyń. Na O L X-ie mam ogłoszenie. Gdyby ktoś był zainteresowany, yy, przerabiam też te skrzynie, jak są jakieś problemy, yy, jeśli chodzi o filtr. Tak, w mojej poprzedniej, w tej oryginalnej, co mam w traktorku, jest filtr z dołu, yy, wkręcany samochodowy yy, filtr. Super to śmiga, no tylko że ta skrzynia, tak jak mówię, jest po prostu za słaba. No, tu są, tu są, można powiedzieć, części z tej skrzyni, co się rozsypał ten układ różnicowy, te podkładki, no tak dość słabo to było zrobione. Teraz już z tego, co widziałem, można kupić to samo, tylko już bez, bez takiego lipnego patentu, który się rozsypywał wiecznie, no bo to wiadomo, no jest jednak opór. No i zależało mi, żeby to po prostu było mega mocne. Te, to, to koło jest dużo większe jak to, które mam tutaj widać. To takie kółeczko jest. Natomiast blokada to jest fajna sprawa. Tak jak ja mam górki, pochy-, pochyło jeżdżę, także czy przyczepę ciągnę. Także taka blokada to jest według mnie rewelacja i myślę, że to mega, mega będzie fajnie śmigało. Ta skrzynia jeszcze lepiej powinna ciszej, fajnie chodzić. <clears throat> Także no tyle myślę. Nie chcę już więcej tutaj opowiadać, przedłużać. Tak to wszystko wygląda. <clears throat> Skrzynia fajna. Zobaczymy, jak założymy. <coughs> Przepraszam. Także jeszcze Wam tutaj pokażę. Zużycia tutaj niewiele widać. No może tutaj na tych ślizgach troszeczkę. Natomiast na tej kołysce całej śladu nie ma. Tutaj tak jakby w ogóle nie było po prostu żadnego zużycia na tych zębach. Tu troszkę widać, przybielone jest, ale reszta wszystko w stanie jak nowe. Także gdyby ktoś był zainteresowany, chciał wyremontować, naprawić bądź przerobić taką skrzynię, mogę się tego podjąć. Znam praktycznie tą mechanikę na wylot. Moją skrzynię już rozbierałem, zresztą już też przychodzą mi skrzynie do naprawy z hydrauliką, przeróżne, z napędami, także takie skrzynie też robię. No, także gdyby ktoś miał jakiś problem ze swoją skrzynią, to myślę, myślę, że mogę w tej kwestii tutaj pomóc, zrobić, naprawić. Także tyle, no nie będę już zanudzał. Dziękuję Wam za uwagę. Pozdrawiam Was, cześć.